Cześć, witajcie, z tej strony ThePlayGame. To jest mój pierwszy odcinek z NosTale o poradnikach, który będę umieszczał na moim kanale. Dzisiaj pokażę wam, jak zarobić w grze NosTale. Więc zaczynamy. Pierwszym sposobem na zarobienie jest zbieranie fasolek, które wypad- wypadają z miękkiego strączku groszku albo strączku groszku i z tych fasolek. Na małych levelach to bardzo się przydaje, ponieważ mało się wtedy zarabia, a zawsze coś można sobie później kupić. Jedna cena takiego groszku wynosi pięćdziesiąt golda, czyli pięćdziesiąt złotych, złota. Ma, mały zarobek, ale zawsze coś. Drugim sposobem na zarobienie jest hazard. To jest najbardziej opłacalna rzecz pod względem zarobienia, bo może wypaść przedmiot U siedem, U sześć, U pięć, U cztery, U trzy, U dwa, U jeden i tam jeszcze jakieś niskopoziomowe, ale to się bardzo rzadko zdarza. A robi się to tak. Idzie się do Teodora Top, bierze się hazard i dowolną rzecz, jaką chcemy podwyższyć na wyższy poziom. Ja na przykład daję dobry sztylet ducha, teraz jest na U dwa. Zobaczymy. A może spalić, albo może ulepszyć. Zobaczymy, co będzie. Hazard powiódł się na rzadki poziom dwa. Na ten sam akurat, ale spróbujemy jeszcze raz. Spaliło przedmiot, to się zdarza. O tych nie będę próbował, bo sprzedam je później. Później, jak już ulepszymy na przykład na poziom ustalony, jaki byśmy chcieli, można je ulepszyć. Ale ja nie będę tego robił, ponieważ szkoda mi trochę kasy na razie. Trzeci sposób na zarobienie to dropienie piórek, dropienie pióra na kremie. Pióro wygląda tak. W Bazarze stoi około dwadzieścia do dwudziestu jeden k. I też wypadają te błyszczące dusze do ulepszania S P. To jest bardzo przydatne i na-, najbardziej schodzi w Nozbazarze. Dlatego nie sprzedawajcie tego u Ewy albo u Minimentor, coś takiego, bo to u nich to kosztuje tylko sto złota. Czwarty sposób na zarobienie to wchodzenie na łąkę komety. Tutaj wypada bardzo często pieniądze po pięćset, po trzysta, po czterysta, różnie. I jeszcze wypadają ziarna mocy i eliksiry many i życia.
Piąty sposób to chodzenie na rajdy. Ja wam tego nie zademonstruję, ponieważ nie ma żadnego boksa ani nic z rajdu. Szósty punkt pod względem zarobienia to są eventy, które są różne naprawdę. Tu akurat jest event wiosenny i są różne rzeczy. Mięso, event tutaj, bambo. I jeszcze jest ryż, który się dropi na słonecznych łąkach, ale ja tego nie zademonstruję, bo to się długo dropi. Tam na takich plantacjach. Siódmy punkt to minigry, które są w Minilandzie, którzy inni gracze, gracze stawiają tutaj takie, może ja zademonstruję, może mam. O. Taki teleport jakby do swojego Minilandu. I tu są minigry umieszczone. Zaraz wam pokażę kilka gier. Gry można kupić u Mimi Mentor. Tu są te gry. Ale lepiej opłaca się samemu zrobić, bo to mniej kosztuje. A czasami jak ktoś umie gra, to można nieźle na tym zarobić, na tych grach. Bo są różne przedmioty z tego wypadają. Zależy jaki poziom kto nabije. To wszystko w tym filmiku. Jeśli filmik Ci się spodobał, nie zapomnij zostawić łapki w górę. Do zobaczenia, cześć.